Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem powiedzieć o pewnym zjawisku, które istnieje na polskiej giełdzie, a które jest chodzącą patologią. Jak wiemy, Komisja Nadzoru Finansowego monitoruje spółki giełdowe i to, co się przy ich notowaniach dzieje, jak wyglądają zmiany cen akcji. No i KNF co do zasady interesują sprawy związane z ustawą o obrocie instrumentami finansowymi, gdyż jak każdy wie, no spółki publiczne publikują informacje bieżące, informacje o swoich finansach. Nie tak dawno jeden z propagatorów Prawa i Sprawiedliwości, zatrudniony na dziwacznym stanowisku w banku PKO BP, podał teoretyczną wartość wyników finansowych banku. No i po tym podaniu, które tłumaczono później, że była to luźna interpretacja, że być może analitycznie sobie ten wynik wyliczył. No, wzbudziło to od razu zainteresowanie KNF-u. No zresztą słusznie, czy nie doszło do ujawnienia informacji poufnych. Ostatnio mpay, czyli spółka, którą interesował się nasz epicki flip celebryta, której akcje nawet posiada. No, znalazła się na celowniku KNF-u, a konkretnie wykorzystanie informacji poufnej przy tej spółce w zakresie umowy, jaką mpay zawarł z Dark Pool One i Rafałem Zaorskim w zakresie wprowadzenia stablecoina, kryptowaluty, która miała wspomóc podstawową działalność mpay.
No i potem, jak Zaorski pisał na social mediach, miało to wprowadzić kapitalizację MPEJA na miliardy złotych. I miało być więcej warte niż ogromne polskie przedsiębiorstwo. No, można się uśmiechnąć, można popłakać, no ale farmazoniarstwo w Polsce zabronione nie jest. Na stronie KNF-u bardzo dużo jest tego typu informacji o zawiadomieniu prokuratury, donosie organów ścigania konkretnie o podejrzeniu manipulacji akcjami, no, ujawnienia i wykorzystania innych informacji itd., itd. No to są działania KNF-u, które są jak najbardziej przydatne i no, eliminują patologię wykorzystywania przez jakąś grupę nielegalnie działającą no, przewagi na rynku względem drobnych inwestorów. Jak wiecie, giełda wielokrotnie nazywana jest kasynem. Przychodzimy jak do kasyna, wkładamy pieniądze, mamy większe szanse na porażkę niż wygraną z kasynem, no bo wiadomo, statystyczne szanse inwestora, jeżeli ma się po drugiej stronie kasyno, no jest iluzoryczne. Dlatego tak mało inwestorów zarabia na rynku, dlatego 80% ponad notuje straty. Jedną z popularniejszych gier w kasynie jest blackjack, tak zwane popularne oczko. Jedną talią musimy doprowadzić do tego, żeby zdobyć maksymalną ilość oczek, nie większą niż 21, a druga strona, krupier w kasynie, musi mieć tych oczek odpowiednio mniej od perfekcyjnego 21. W blackjacku bardzo istotne jest tak zwane liczenie kart, czyli obserwowanie przez gracza, jakie karty z danej talii zeszły, czyli dokładnie jakie karty już nie uczestniczą w rozdaniu, bo to daje ewidentną przewagę. No wiemy, jakie karty zostały, czyli zwiększamy swoje prawdopodobieństwo w grze W sposób oczywisty tutaj nawet nie ma co dywagować. W Polsce, jak wiecie, zasady handlu akcjami na giełdzie reguluje ustawa o obrocie instrumentami finansowymi. To jest bardzo obszerny dokument. Mówi o wezwaniach, o wszelkich regulacjach związanych z obrotem. Istnieje także dział 3a. Identyfikacja akcjonariuszy, przekazywanie informacji akcjonariuszom i ułatwianie wykonywania praw akcjonariuszy. W artykule 68j czytamy. Na żądanie spółki giełdowej lub osoby upoważnionej przez spółkę giełdową, podmioty prowadzące rachunki papierów wartościowych lub rachunki zbiorcze są zobowiązane udostępnić spółce giełdowej lub jej osobie informacje umożliwiające identyfikację akcjonariuszy spółki giełdowej oraz liczby wyemitowanych przez nią akcji posiadanych przez każdego z tych akcjonariuszy według stanu na wskazany w tym żądaniu dzień, przypadający nie wcześniej niż na dzień złożenia. No i co wy na to? To teraz z prawniczego na polski. Handlujemy sobie akcjami na giełdzie i załóżmy, że dysponujemy kapitałem dosyć znacznym, który pozwala nam nabyć akcje danej spółki. No a po drugiej stronie mamy pana prezesa, który dogadując się z innymi akcjonariuszami, zgłasza się do Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych, bo to on prowadzi rejestry związane z akcjonariuszami dla spółek publicznych. No, <clears throat> zakładając, że spółka wybierze ten depozyt, są inne depozyty, ale 99,9% spółek w Polsce wybiera Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych. No i ten Krajowy Depozyt przekazuje panu prezesowi danej spółki konkretną informację, kto ile akcji ma w danym dniu. Przecież to jest kasyno. To jest kasyno pokazujące, że bez żadnego problemu możemy co tydzień pytać Krajowy Depozyt Papierów Wartościowych o to, ile kto ma akcji. I z grupą kolesi Pan prezes czy osoba, której da pełnomocnictwo, nawet w sposób zupełnie legalny, żeby była jasność, może liczyć akcje, które są w obrocie. Kupując, sprzedając, doskonale będą wiedzieli, kto po ile kupił dane akcje, kto ich ile ma, z kim ewentualnie się dogadywać lub kto nam może zrobić krzywdę na walnym zgromadzeniu. Z jednej strony zakazuje się przekazywania informacji i wykorzystywania informacji poufnych. A czym jest taka informacja w tradingu? Wiem doskonale, ile druga strona ma akcji, po ile je kupiła. Mogę z taką informacją zrobić wszystko, a informacja to dla mnie jest arcyważna. Często ważniejsza niż jakakolwiek informacja o zawarciu jakiegokolwiek kontraktu. Nie odkrywam teraz Ameryki, ale na rynku NewConnect istnieją nawet cenniki za takie listy. Na popularnych forach wielokrotnie czytałem o tym, że taką listę można mieć. Podane nawet były kwoty, gdzie prezes spółki jest gotowy przekazać taką listę komuś, kto chce spekulować na jej akcjach. Można policzyć co do jednej sztuki tak naprawdę wszystkich akcjonariuszy i to, jak się oni zmieniają w danym okresie czasu. To jest dopiero kasyno. Trzymajcie się i nie dajcie się wydymać.